No cześć, witam serdecznie osoby spod znaku bliźniąt. Hej, witajcie i się kłania. To czytanko jest dla Was na miesiąc styczeń 2023 roku. Pamiętajcie, że jest ogólne, nie będzie z każdym rezonowało. I oczywiście bardzo proszę o subskrypcje, komentarze, lajki. No tak. I tyle w ramach wstępu. I zaczynamy. Pewnie co będziemy tracić czas, słuchajcie, na jakieś wstępy. Przecież wy to znacie. <laughs> Żartuj. Wiadomo, że trzeba to powiedzieć. Dobrze, co u bliźniąt? W styczniu 2023 roku. Co u osób spod znaku bliźniąt? Dobra. Twoja karta przewodnia. No proszę, rodzina, przyjaciele. Coś tu się w domku będzie działo, aż się będzie kotłowało. Spotkania, nie wiem, zapraszać będziecie siebie nawzajem. Tutaj również chodzi o relacje damsko-męskie w rodzinie i to wiecie, jak to jest. Ale zobaczymy dalej. Do czego powinieneś czy powinnaś dążyć w styczniu? O, obrać sobie jakiś nowy cel działania. Coś nowego musisz robić, zrobić, nie wiem, czy tutaj chodzi o relacje, czy chodzi o pracę, a może po prostu o twoje dziecko, niestworne stworzenie, <laughs> które dokazuje. No zobaczymy. Dalej. Czego się wystrzegać? Czego się wystrzegać? Czarnych myśli, czarnych, wiecie, nie wpadajcie w pułapkę takich negatywów, ponieważ te negatywy będą do Was przychodziły. Dajmy na to, z góry będziecie przekreślać, że ta kasa, no nie dasz rady zarobić na ten dom, który budujesz. To jest tylko przykład. Myśląc nawet w ten sposób, to się po prostu zrealizuje. Musisz naprawdę uważać na te myśli w tym miesiącu. Albo nie dostanę dobrej wypłaty lub W tym miesiącu mogą mnie wywalić z pracy. Coś z kasą związanego. Może czekasz na przypływ lepszej gotówki i takie właśnie złe myślenie, negatywne. Może po prostu coś spowoduje, że się opóźni albo w ogóle tego nie będzie. Tego, na co liczysz. No dobra, co jest nieuniknionego? Co jest nieuniknionego? No, o czym ty tak będziesz myśleć? Ciekawe. Nie, widzę tu bliźniaka, który myśli o kimś, o czymś, nie doceniając zupełnie tego, co tutaj ma przed samym nosem. No dobra, zobaczymy dalej. Co tutaj u bliźniąt w styczniu? Karta przewodnia. O co tutaj chodzi? Król buław. Czyżby tu chodziło o męża? A może tego trzeciego? A może jesteś samotna i myślisz o tym mężczyźnie, że stworzysz z nim rodzinę? Lub ty jesteś tym mężczyzną, który chce się oświadczyć kobiecie. No dobra, dalej patrzmy. Do czego powinieneś dążyć? No i dalej, dalej. <laughs> No, do spotkań. Widzę tutaj spotkania z osobą, którą już znasz, czyli jakby relacja miała rozkwitnąć, ale z kimś z przeszłości. Tu jest ktoś osamotniony, mówię tutaj o mężczyźnie. Kobieta z kolei to królowa denarów. Spotykacie się. I właściwie to będzie dobre dla was obojgu. Może to jest twój ex? Dobra, dalej. <laughs> Czego się wystrzegać? Czego się wystrzegać? No, a co powiedziałam? Takiego narzekania?
No, to co wcześniej powiedziałam właściwie, żeby... Ja tu widzę kogoś, kto nie wierzy w miłość, kto może woli być sam, a może myśli, że będzie sam, że to się wszystko nie ułoży, że znowu zostanę sama i to takie wałkowanie tych myśli. Nie powinnaś tego robić. Jeżeli mówię tu o mężczyznach, też nie powinieneś tego robić. To zupełnie ci nie służy. To może spowodować, że rzeczywiście możesz wrócić do punktu wyjścia, czyli być samotnym facetem czy kobietą, która znowu będzie wzdychała do mężczyzny, który po prostu nagle odchodzi, ponieważ te myśli przyciągają to, czego się najbardziej obawiasz. I tutaj właśnie te myśli, wciąż tutaj są te myśli. No kurczę, o czym ty tak myślisz? O hajtanie, chcesz się wyjść za mąż, chcesz się ożenić. Nie podoba ci się to, że wciąż jesteście jakby w relacji, no, że on sobie, ty sobie. Chciałabyś, czy chciałbyś to tą waszą relację jakby, żeby poszła o level wyżej, czyli żeby on się oświadczył, żeby chciał może z tobą zamieszkać, tworzył z tobą rodzinę. Chcesz, żeby to nie był tylko seks, ale też, żeby coś ta relacja wniosła, tak? I tak teraz tutaj myślisz <laughs> o królu kielichów, o mężczyźnie, który być może miał już rodzinę, a może ma rodzinę i jest twoim kochankiem. W każdym razie tu coś takiego właśnie widzę. Zobaczymy teraz tydzień po tygodniu u bliźniąt. Tydzień po tygodniu u bliźniąt. W styczniu 2023 roku. Dobra, pierwszy tydzień. Drugi tydzień. Trzeci tydzień. No i czwarty. Oj kurczę, tak pięknie by miało być. No dobra, idziemy. A już się cieszyłam. O co chodzi? W pierwszym tygodniu widzimy tutaj asa denarów, to jest nowy początek. Czy to chodzi o nową pracę, nowy związek, coś nowego się tworzy w twoim życiu, o cokolwiek nie pytasz, czego nie chcesz zrealizować.
No dobra. As denarów. Stop. Czyli coś w tym pierwszym tygodniu się opóźni. Ten nowy początek, może przeprowadzka? A może będziesz zmęczony czy zmęczona po imprezie noworocznej, <laughs> po Sylwestrze. I te twoje jakby zapędy, że tak powiem, no nie będziesz mógł, czy nie będziesz mogła realizować z jakiegoś powodu. No, królowa buław chciałaby, a nie może. No jak mówię, to mogła być jakaś przeprowadzka, czy zmiana pracy. Może chodzi o nagłą chorobę, która spowoduje, że słuchajcie, że no coś się opóźnia. Bynajmniej w tym tygodniu nie będzie realizacji jakichś nowych zamierzeń. W drugim tygodniu widzę spotkanie bratnich dusz lub może osób, które chcą założyć firmę, wspólną firmę, więc dobra, zobaczymy, o co chodzi. Tak, ktoś tutaj daje propozycję. Ktoś tu drugi się nad nią głowi po nocy i nie może zasnąć. Prawdopodobnie mówię tutaj o kobiecie, czyli kobieta bliźniak. Ty się możesz głowić nad jakąś propozycją, nie wiesz, co zrobić z tym fantem. Lub ty jesteś mężczyzną, no i jesteś tym mężczyzną, który po prostu zaproponował coś tej kobiecie. To może być, dajmy na to, wdowa. W tej cesarzowej właśnie też może być taka osoba. Może to być ktoś po rozwodzie, może to być mężatka, czyli no tutaj już wiadomo, już do trójkątu mogłoby dojść. Także pamiętajcie, że każdy z Was jest w zupełnie innej sytuacji. W trzecim tygodniu widzę trójkę denarów, takie dążenie do jednego celu, rozmowy, szacunek obopólny, coś takiego, chociaż ten księżyc mi się nie podoba. Księżyc mi się nie podoba. Dlaczego? Księżyc to tajemnice. Księżyc to zdrady. To również oszustwo, jeżeli chodzi o podpisywanie jakichś umów.
Więc tutaj radziłabym nic jeszcze nie podpisywać. Nie wiem, może chcesz się przenieść do jakiegoś mieszkania, coś takiego, albo jakiś projekt nowy masz do zrealizowania. No w tym trzecim tygodniu ktoś będzie chciał cię oszukać. Ktoś może przyjedzie do ciebie lub ty do kogoś, no by do urzędnika najpewniej. Więc i to jest propozycja. To może tak wyglądać, że masz jakąś umowę do podpisania, ale jeszcze się powstrzymujesz i ktoś proponuje coś innego. Wyjeżdżasz do tej osoby, żeby zobaczyć propozycję kogoś zupełnie innego, żeby porównać, poczuć to, czy tu jest w porządku jakaś osoba, czy tu. W każdym razie w tym trzecim tygodniu myślę, że warto by sprawdzić tą nową propozycję, czegokolwiek ona nie dotyczy. A osoba, która będzie chciała z tobą no, coś podpisać, jakiś, nie wiem, dokument, jakiś urzędnik, nie wiem, może współpracownik, to nie rób tego. Bo w czwartym tygodniu okaże się, że byłeś czy byłaś oszukiwana. Ktoś tutaj dołki kopał, coś, to są pomówienia. I możesz obudzić się z ręką w nocniku. Zaraz zobaczymy, o co tu chodzi. No proszę, siódemka mieczy i paź buław, czyli będziesz się zastanawiać, będziesz chciał dojść do prawdy i pójść w nowym kierunku. Ale na czym się tu zastanawiać? Może jeszcze nie będziesz pewien, czy nie będziesz pewna. Mówię, tutaj chodzi o relacje rodzinne, o relacje, może tu chodzi o kochanka, kochankę, to naprawdę o kielichy, o kielichy, o uczucia. No nic, sprawdźcie to, sprawdźcie. Dobrze, jaka jest rada na tą sytuację od tarota na styczeń 2023 dla bliźniąt? Rada dla Ciebie.
O kurczę, fajna. Gwiazda mówi o tym, byś poszedł za swoją gwiazdą. Idź za intuicją. Jesteś pod opieką sił wyższych. Miej wiarę w to, że możesz przenosić góry. <laughs> Myśl długoterminowo. Właściwie masz dużą szansę na to, żeby Twoje nadzieje i plany się zrealizowały w tym styczniu, cokolwiek to nie znaczy. No dobrze, teraz co aniołki na to? Co aniołki mają do powiedzenia dla osób spod znaku bliźniąt na styczeń 2023 roku? Może sam czy sama masz jakieś pytanko, więc zapraszam. Okej. Co tu wychodzi? Przemyśl to, no proszę. <laughs> Przemyśl to. Momento, momento. Któryś z elementów Twojego planu powinien być poddany ponownemu rozważeniu. Poświęć nieco więcej czasu na przeanalizowanie swojego projektu lub złożonej Ci propozycji. Podziel się swoimi planami z zaufanym przyjacielem lub doradcą, dzięki czemu będziesz mógł uzyskać obiektywną odpowiedź zwrotną. Poproś również swoje anioły o przewodnictwo. Karta ta może oznaczać również, że obecnie nie jest właściwy moment na dokonanie zmian w życiu, jaką obecnie rozważasz. Przyjdzie na to lepszy czas lub też dojdziesz w przyszłości do wniosku, że pragniesz dokonać transformacji innego typu. No proszę. Dobrze, kochani, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że pomogłam w jakiś <laughs> sposób. Trzymajcie się. Do następnych czytań. Pa!